Dwie najpopularniejsze technologie do modelowania ciała.
Masz cel wynoszący 7000 dolarów miesięcznie
Musisz stymulować, musisz zwiększyć przepływ limfy,
i pracujesz 4 dni w tygodniu.
Podgrzewanie skóry, narażanie skóry na stres. To jest coś, co musisz mieć. Cześć ludzie, to jest przekształcanie technologii w przychody. Wyjaśnione przez lekarza medycyny i wdrożyć to za pośrednictwem statystyka.
Dziś porozmawiamy o usługach modelowania ciała z wykorzystaniem kawitacji oraz radiofrekwencji.
Olga wyjaśni nam, jak to działa, a Mirai pomoże nam wdrożyć to w Twoim biznesie spa i upewnić się, że osiągniesz z tego piękne zyski. Modelowanie ciała jest tak wiele różnych opcji, jakie technologie, jakie techniki możesz wdrożyć do swoich usług spa, aby osiągnąć piękne efekty odchudzania i ujędrniania skóry. Chcę poświęcić dzisiejszy film dwóm najpopularniejszym technologiom do modelowania ciała: kawitacja, a potem radiofrekwencja. Kawitacja to technologia ultradźwiękowa o niskiej częstotliwości, która pochodzi z Włoch z początku lat 2000. To jest bardzo unikalny rodzaj technologii, która wykorzystuje bardzo niską częstotliwość ultradźwięków, aby dotrzeć głęboko do warstwy hipodermy skóry i celować w złogi tłuszczu. Dokładnie jak to działa? Będziesz musiał użyć ręcznego kryształu kawitacyjnego i żelu. Żel będzie Twoim przewodnikiem, pomagając falom ultradźwiękowym wniknąć głęboko w skórę. Co się dzieje wewnątrz komórek tłuszczowych, które są w rzeczywistości bardzo miękkie i płynne w środku. Więc gdy częstotliwość przechodzi, zwiększasz ciśnienie wewnątrz komórki tłuszczowej i osiąga szczyt, rozszerza się pod względem wielkości z powodu utworzonej kawitacji, czyli małych bąbelków powstających wewnątrz, a potem rozszerza rozmiar komórki tłuszczowej do momentu, gdy błona nie jest w stanie jej dłużej utrzymać. I to jest proste pęknięcie po jednej ze stron, a potem cała wewnętrzna zawartość, płynna zawartość wycieka przez to otwarcie do przestrzeni międzykomórkowej. Więc co się teraz dzieje? To on fizycznie usuwasz pewną ilość komórek tłuszczowych. Zatem wraz z wiekiem ilość nowych komórek tłuszczowych nie zwiększa się. Możesz po prostu powiększyć rozmiar swoich istniejących komórek tłuszczowych. Dzięki temu rodzajowi leczenia oraz odpowiedniej diecie, ćwiczeniom i stylowi życia u pacjentów nie wystąpi przyrost dodatkowych i komórek tłuszczowych. Dzięki temu będą mogli bardzo skutecznie utrzymać swoje wyniki po zabiegu, wiedząc, że wszystko, co było wewnątrz komórki tłuszczowej, zawartość wewnętrzna trafi do przestrzeni międzykomórkowej. Dochodzimy do momentu, że po kawitacji musisz wykonać masaż drenażowy limfatyczny. To jest coś, co musisz mieć cały czas, gdy ten zabieg jest wykonywany, musisz stymulować, musisz pobudzać przepływ limfy na różne sposoby.
Może to być manualne lub może to być próżniowe, albo terapia kompresyjna, albo maszyna do terapii ciśnieniowej, albo system EMS, który powoduje skurcze mięśni. Cokolwiek, co zewnętrznie, manualnie pomoże w przepływie limfy. Opcja numer 2, bardzo, bardzo ważna dla Twoich klientów. Musisz pić dużo czystej wody. Pomysł na spożycie wody jest bardzo istotny, ponieważ Twoje ciało nie pozwoli na uwolnienie płynów, jeśli nie ma nic nowego, co by się pojawiało. Im więcej Twoi klienci będą pić, tym łatwiej będzie usunąć zbędną limfę z organizmu. Więc jeśli chcesz oczyścić układ limfatyczny po wykonaniu kawitacji, muszą pić dużo wody i musisz wykonać masaż drenażowy limfatyczny. Więc to jest wszystko na temat kawitacji. Kawitacja ma pewne przeciwwskazania. Nie zrobisz tego dla wszystkich klientów i jest bardzo specyficzny sposób, w jaki wykonujesz kawitację i to powinno być nauczane w szkołach. Wymaga specjalnego szkolenia do przeprowadzenia kawitacji, ponieważ technika, jak wykonujesz zabieg, jest inna. Wiele filmów na YouTube pokazuje nieprawidłową technikę, więc aby wykonać to poprawnie, gorąco polecam udać się na specjalne, zaawansowane zajęcia, aby upewnić się, że robisz to dobrze. Kolejną rzeczą jest to, że kawitacji nie można wykonywać powyżej klatki piersiowej, więc praktycznie możesz to robić na talii, brzuchu, udach, pośladkach, w dolnej części ciała. Jest tylko jeden przypadek, w którym ramiona mogą być poddane zabiegowi, jeśli mają wystarczająco dużo tkanki tłuszczowej, aby pokryć przynajmniej połowę powierzchni. Wtedy ramiona mogą być traktowane, jeśli są tam tkanki tłuszczowe. Kolejna kwestia to, że jeśli nie ma tłuszczu, ale jest skóra, kawitacja nie przyniesie żadnych zmian, ponieważ kawitacja może działać tylko na te lokalne depozyty tłuszczu, nie napina skóry. Kolejna bardzo ważna rzecz, kawitacji nie można wykonywać na wystających strukturach kostnych, więc nie możesz tego robić na stawach, nie możesz tego robić na kolanach, nie możesz tego robić w okolicy miednicy. Gdziekolwiek jest zbyt blisko kości, kawitacji nie wolno wykonywać. Dlatego wracając do zaawansowanych zajęć, jest to super ważne, abyś był odpowiednio przeszkolony, żeby to robić. Jednak wiedząc, jak to zrobić poprawnie, możesz osiągnąć niesamowite rezultaty w modelowaniu ciała, takie jak odchudzanie, ujędrnianie skóry oraz inne technologie, a także modelowanie ciała. Przechodząc dalej, zrobię to naprawdę szybko. Radiofrekwencja, więc to na przykładzie AbigonPro masz tutaj kawitację o niskiej częstotliwości. Potem masz radiofrekwencję do oczu i rąk. Masz radiofrekwencję multipolarną do całego ciała, częstotliwość, jeśli jest potrzebna, oraz radiofrekwencję objętościową. Ogólną cechą tego narzędzia jest to, że radiofrekwencja to technologia oparta na elektryczności. To pomaga zwiększyć produkcję kolagenu poprzez podgrzewanie skóry, stresowanie skóry i stymulowanie nowej neokolagenaza, nowa produkcja kolagenu.
Jakie są różnice? Chodzi o ilość elektrod, ich rozmiar oraz wymiary elektrod. Im mniejsza powierzchnia, tym bardziej powierzchownie to działa. Im większa powierzchnia, tym głębiej to działa. Ci dwaj goście pasują do siebie jak masło orzechowe i dżem. To będzie celować w depozyty tłuszczu, to ujędrni skórę. Dwa w jednym idealnie do siebie pasują. Ta funkcja jest bardzo unikalna. Ma w sobie radiofrekwencję i wakuum, więc ten aparat pomoże Ci zwiększyć drenaż limfatyczny po tym, jak wykonasz kawitację i jednocześnie przeprowadzisz UjędrnianieSkóry za pomocą radiofrekwencji. Bardzo fajnie. Możesz dostosować każde ustawienie w zależności od potrzeb swoich klientów. Możesz celować w różne grupy klientów oraz różne obszary na twarzy i ciele, więc to było sporo. Przepraszam. Za to po prostu naprawdę uwielbiam tę terapię. To było o teorii tej technologii. Teraz Mirai pomoże nam, jak wdrożyć tę terapię w Twoim biznesie spa, ile pobierać opłat, jak często to robić, a jakie mogą być Twoje przychody z tej technologii.
Dobrze, teraz omówiliśmy szczegóły samego urządzenia. Porozmawiajmy o całkowitej inwestycji i jak podzielić to na proste cele. Ułatwiłem to dla Was niesamowicie. Więc inwestycja w maszynę wynosi $5000, aby wprowadzić ją do Twojego gabinetu. Pokażę Wam, jeśli masz cel wynoszący $7000 miesięcznie, to oznacza, że w zaledwie jeden miesiąc już spłaciłeś całą inwestycję w tę maszynę. Dodatkowo zarobiłeś dodatkowe $2000. Tylko za oferowanie tego typu testów koszt leczenia wynosi zaledwie $3, więc to bardzo, bardzo niski koszt dla Ciebie jako praktyka. I ile możesz pobierać za tę terapię? Możesz pobierać około $300. Teraz to jest średnia, to może być znacznie więcej, jeśli zajmujesz się innymi obszarami lub robisz więcej niż jeden obszar ciała jednocześnie. Ale powiedzmy, że pobierasz $300 za zabieg, a Twoim celem jest $7000 miesięcznie i pracujesz 4 dni w tygodniu. 16 dni w tym miesiącu musiałbyś tylko wykonać około 1 do 2. Wszystko sprowadza się do około 1,5 zabiegu dziennie, aby zarobić $7000 miesięcznie, jak widać. Ponieważ cena biletu jest nieco wyższa, możesz zarobić znacznie więcej na tych terapiach, a fajne w tym jest to, że coraz więcej osób decyduje się na te zabiegi w ostatnim czasie, ponieważ nie chcą iść pod nóż, nie chcą poddawać się zabiegom chirurgicznym. To jest nieinwazyjny sposób, aby połączyć zarówno kawitację ciała, jak i drenaż limfatyczny i naprawdę daj swojemu klientowi coś ekstra.
To mówi, że parkujesz w swoim mieście lub gdziekolwiek jesteś. To były technologie modelowania ciała z perspektywy lekarza oraz strategia właściciela firmy, jak możesz je wdrożyć i jak możesz je wykorzystać w swoim spa.
Jak wiemy, to jest naprawdę zabieg o wysokim popycie. W tej chwili, a dla mnie Mieszkając w Arizonie, wiem, że wszyscy estetycy i kosmetolodzy mogą to wykonywać. I jest wiele innych stanów, które pozwalają Ci na to jako estetyk. Więc czy masz klienci korzystający z zabiegów na twarz i chcąc dodać do oferty lub specjalizować się w zabiegach na ciało, to właściwa droga.
Wspaniały. Bardzo dziękuję Wam, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Ci się podoba. Proszę, skomentuj poniżej. Jakie masz inne pytania? Może mieć o czym chcielibyście, żebyśmy porozmawiali w następnych filmach? Subskrybuj, polub, podziel się. Do zobaczenia raz.